Pieśń to utwór liryczno-muzyczny o rodowodzie starożytnym, wywodzący się z obrzędowości religijnej. Formalna budowa pieśni odzwierciedla jej związki z muzyką, przykładem są refrenowe powtórzenia czy wyraźna rytmizacja tekstu. Pieśń dziewiąta autorstwa Jana Kochanowskiego porusza tematy światopoglądowe, bezpośrednio związane ze stoicyzmem i epikureizmem, czyli dwiema filozofiami, które były niezwykle bliskie poecie. Autor próbuje odnaleźć doskonały przepis na szczęście w życiu, jednocześnie dostrzegając bezsilność człowieka wobec nieuchronnego losu. Autor zwraca uwagę na to, by korzystać z życia, ponieważ nieznane są wyroki boskie. Pojawia się tu horacjański motyw carpe diem. Poeta powtarza również, że każdy mądry człowiek powinien kierować się w życiu rozsądkiem i rozumem. Tylko dzięki zachowaniu zimnej krwi, umiejętności odnalezienia złotego środka człowiek może osiągnąć spokój ducha i szczęście w życiu. Utwór Piątek, pieśń 20 ma charakter biesiadny, autor połączył pochwałę beztroskiej zabawy z filozoficzną refleksją. Kochanowski odwołał się do wzorców antycznych, zwłaszcza filozofii stoickiej i epikurejskiej. Utwór rozpoczyna się refleksją na temat dobrej zabawy. Podmiot liryczny zachęca do szaleństw, ale od razu dodaje, że koniecznie trzeba to robić w odpowiednim czasie. Należy dbać o wyborne trunki i wystawne jedzenie, aby wprawić gości w nastrój sprzyjający zabawie i tańcom. Poeta podkreśla, że we wszystkim trzeba zachować umiar. Podmiot liryczny stwierdza, że nie ma powodu, aby człowiek martwił się o jutro, ponieważ wszystko dzieje się według boskiego planu. Ludzie są zależni od wyroków Stwórcy, z którymi muszą się pogodzić. Pozostaje więc cieszyć się zabawą w gronie przyjaciół i korzystać z doczesnych przyjemności.